Pani poseł, pani wójt, panie pośle, szanowni państwo, drodzy rodacy, którzy dziś wracacie po takim długim, historycznym okresie. To niesamowite, to jest wzruszenie. Wiemy, że jesteśmy zmęczeni, nie będziemy przedłużać, ale to jest dla nas również ważna chwila. Wiemy, że czeka was okres adaptacji i chcę tutaj ze stanowiska wojewody, a tak naprawdę premiera rządu polskiego zagwarantować, że wszystko, czego będziecie potrzebowali, na to możecie liczyć. Będziemy w kontakcie z panią wójt i z waszą wspaniałą rodziną.
Mamy trochę ważnych dokumentów do załatwienia.
Obiecuję bardzo króciutko. Widzę, Państwo są bardzo zmęczeni po tej podróży. Ja tylko Państwu powiem, że bardzo dobrze Państwo wybrali. Dolny Śląsk to jest piękny region, a Wińsko to jest najlepsza gmina na Dolnym Śląsku. Ma najlepszego, najlepszego wójta. Myślę, że lepiej Państwo faktycznie nie mogli trafić. Wszystkiego najlepszego, a na ten przyjazd, żeby osłodzić trochę tą podróż do przekazania. Wszystkiego dobrego. Niech Wam się jak najlepiej żyje.
No i przychodzi ta, jak to było, wiekopomna chwila, tak? Pani sołtys, Maria, pan radny, gdzie jest moja przewodnicząca Rady Gminy, Regina Hukiewicz? Jest, chodź tutaj. Tu. Ale tak zasłoniliście, że nie będzie widać. O właśnie, o tak. Pani sołtys.
W imieniu swoim, Rady Sołeckiej i mieszkańców naszego sołectwa chcieliśmy Was serdecznie tutaj przywitać u nas i życzymy wszystkiego, co najlepsze. Tak po staropolskim zwyczajem przywitamy Was chlebem. Proszę.
A dalej pójdziemy do domu. Chyba że ktoś bardzo, bardzo jeszcze chce coś powiedzieć tutaj. Ale my się nie rozchodzimy. Teraz za chwilę gospodarzem wydarzenia będzie ksiądz proboszcz. Zaprasza nas na zwiedzanie fantastycznego klasztoru.